Mamy 2012 rok, to będzie wyjątkowy rok dla Książenic. Jesteśmy przekonani, że dużo się tu dobrego zadzieje, dużo się tu wydarzy, tym bardziej, że po raz pierwszy tworzy się szczególna przestrzeń do podejmowania różnych działań dla mieszkańców tej miejscowości.
Pomysł na projekt Być rodzicem w Książenicach był efektem wielu nieformalnych spotkań i rozmów. Okazało się, że ludzie mieszkający w Książenicach po prostu się nie znają i mocno im to dokucza. Najbardziej zdeterminowane były mamy z małymi dziećmi. Celem projektu było wsparcie rodziców mających wychowawcze wątpliwości i pokazanie, które instytucje lokalne mogą zaoferować rodzicom profesjonalną pomoc. Przede wszystkim zależało nam na integrowaniu środowiska i tworzeniu przyjaznej atmosfery dla kolejnych lokalnych aktywności. Projekt trwał 4 miesiące, składał się z 14 spotkań. Realizowało go 10 trenerów i wykładowców. Wspierało nas 18 wolontariuszy. We wszystkich wydarzeniach wzięło udział około 200 osób. Zajęcia składały się z 3 cykli. Pierwszy to wykład Rodzicielskie niepokoje, drugi warsztaty umiejętności rodzicielskich. Obydwa realizowane były przez psychologa, pedagoga, dietetyka i lekarza. Rozmawialiśmy o odpowiedzialności poprzez stawianie granic i konsekwencjach rodzicielskich miłości. Podczas zajęć carvingu powstały prawdziwe jarzynowe dzieła sztuki. Na spotkaniu z panią doktor rodzice nauczyli się, jak udzielić dziecku pierwszej pomocy przedmedycznej. Ostatni, trzeci cykl to 1001 sposobów na rodzinne, kreatywne spędzanie wolnego czasu. Reaktywowane były trochę zapomniane i niedoceniane planszówki. Podczas spotkania w miejskiej bibliotece dzieci założyły swoje pierwsze karty czytelnicze i wypożyczyły książeczki. Na warsztatach matematycznych rodzice dowiedzieli się, jak wykorzystywać codzienne sytuacje w oswajaniu się z matematyką. Najlepszym sposobem na niejadka okazały się własnoręcznie wyrobione bułeczki i szrekowy napój.
Bardzo by nam zależało, żeby taka inicjatywa była przedłużona, była na stałe zagościła w Książenicach, ponieważ rzeczywiście przynosi bardzo fajne efekty w postaci poznawania nowych mieszkańców Książenic, zdobywania nowych przyjaźni, nowych znajomości, zarówno wśród dorosłych, jak i wśród dzieci.
No, brakuje takiego miejsca ewidentnie, w którym można by było spotkać się z innymi ludźmi, porozmawiać z nimi, poznać się lepiej.
Ważne jest miejsce, żeby było, Kilka takich prężnych osób, jakie do tej pory są, które zachęcą, zwołają ludzi, zorganizują, a myślę, że pomysły wyjdą już gdzieś tam, jak to się mówi, w praniu. <laughs>
Chętnie uczestniczymy w różnego rodzaju akcjach społecznościowych, w których moja cała rodzina może się integrować z innymi mieszkańcami osiedla.
W momencie, jak się pojawiły dzieci, zaczęliśmy się zastanawiać właśnie, co moglibyśmy tutaj w okolicy ciekawego zrobić.
Uważam, że Centrum Kultury na pewno zintegrowałoby mieszkańców nie tylko osiedla, ale również dalszych tych Książenic.
Do tej pory, żeby móc realizować swoje hobby, trzeba było jeździć aż do Warszawy. Teraz nie trzeba będzie tak daleko się udawać, ponieważ wszystko w ramach jednej miejscowości będzie można zrealizować i z tego się najbardziej cieszymy.
Jest mi ogromnie miło już dziś zaprosić na otwarcie Centrum Kultury pod dobrym adresem, które wkrótce rozpocznie swoją działalność w Książenicach.